Go ask the hmm, Krogan if you want stories. You Krogans live for centuries. Don't tell me you haven't had a few interesting adventures. Well, there was this one time the Turian our entire race. That was fun. Yeah, they tried the same with us, but we fought them off. It's not the same. Seems similar enough to me. So you're saying that I should the dialog, destroying your entire species? I don't expect you to. Mhm. Ja tak nie ma na pewno. No Dobra. Reks. A może przerabiałem, ale nie pokazywałem. Jak naleźć do nic ciekawego, po prostu... Jęczenie, że... Mm. Jęczenie, że jego rasa jest, na no, marciu Nie pierdały. Garus. Garus, surfujesz. Have you worked with the Spectre before? Well, no, but I know what they're like. Spectres make their own rules. You're free to handle things your way. C-Sec, you're buried by rules. The damn bureaucrats are always on your back. Being a Spectre does have its advantages. Exactly my point. If I'm trying to take down a suspect, it shouldn't matter how I do it, as long as I do it. But C-Sec wants it done their way. But but

Teraz, yy, myślę, że to oczywiście kończę sesję teraz i myślę, że w następnej wrócimy na Cytadelę, by pozyskać kilka nowych zadań, wykonać je i znów tak samo jak m, za pierwszym razem udać się po wykonaniu tych pobocznych zadań na, do zadania głównego. Czy jednego z zadań głównych. Czyli po prostu jakieś planety z gatami. Bo nie ma innych planet. W każdym razie to było na tyle jeśli chodzi o to zagrajmy w Mass Effect i dziękuję wszystkim za oglądanie jeśli ktoś dotrwał do tego momentu i nie zieba i do zobaczenia w następnej sesji